Leszno bardzo nam się podobało. Ulice były czyste, z ładnymi sklepami i wystawami. Wszędzie schludne kamieniczki, moc zieleni i kwiatów. Najbardziej lubiłam spacerować po plantach, które powstały na obszarze rozebranych murów obronnych Leszna. Miasteczko stanowiło niegdyś magnacką siedzibę rodziny Leszczyńskich. Na placu Kościuszki stał ich zamek, przerobiony w latach 30. na siedzibę sądu. Mnie najbardziej odpowiadał ratusz z dużą wieżą w stylu baroku. Tatuś uważał otrzymanie pułku leszczyńskiego, tak bardzo sławnego, za wielkie wyróżnienie.
Tak pisze w swych wspomnieniach Irena Rowecka-Mielczarska, córka późniejszego generała Grota, wówczas pułkownika Stefana Roweckiego, który w roku 1933 objął dowództwo 55. Pułku Piechoty w Lesznie.
Ten znaczek pułkowy dumnego, pięknego pierwszego pułku strzelców wielkopolskich wprowadza mnie w tę atmosferę, kiedy w 1933 roku, tyle lat, tyle lat minęło, kiedy po raz pierwszy właśnie w tym miejscu znalazłem się w tym pięknym pułku, z którym związane są moje najlepsze wspomnienia o pięknej postaci człowieka niezwykle dzielnego, zasłużonego dla wojskowości, zasłużonego dla Polski, pułkownika, potem generała Stefana Roweckiego Grota.
Wiem, że ojciec miał w szkołach podchorążych opinię wymagającego, który nie daje żyć, jak się wyrażano. Czesław Radomiński poszedł do podchorążówki. Był tam prymusem i z tego tytułu miał przywilej wybrania sobie pułku, w którym chciałby służyć. Przeczytał w informatorze o dowódcy 55. Pułku Piechoty i, mimo że mu odradzano, zjawił się w nim w sierpniu 1933 roku.
Wszystko to oczywiście była prawda. Rowecki był bardzo wymagający, ale w rezultacie byłem bardzo zadowolony z przydziału do tego pułku. Jak powiedziałem, pułk był bardzo piękny. Miał piękną tradycję, wywodził się z pierwszego pułku strzelców wielkopolskich, a więc z pułku powstańczego, i Rowecki zwracał szczególną uwagę i kładł szczególny nacisk na powiązanie tradycji pułku z wielkopolskością, ze społeczeństwem wielkopolskim, z akcjami powstania wielkopolskiego i w tym kierunku wychowywał nie tylko żołnierzy, ale i nas, oficerów.
Ojciec uważał pana Czesława za bardzo zdolnego, tak zwanego z przyszłością oficera. Jemu, młodzikowi, powierzył opracowanie jednodniówki na 15-lecie pułku. Powszechnie mówiono o Radomińskim, że jest oczkiem w głowie dowódcy.
Sama postać pułkownika Roweckiego już w pierwszym właśnie zetknięciu robiła ogromne wrażenie. Wyobraźcie sobie Państwo, bardzo wysoki, przystojny pułkownik, pięknie odznaczony, stojący na tle sztandaru pułkowego, który był tradycyjnie w gabinecie dowódcy pułku. Zaczyna się rozmowa od spojrzenia. Spojrzenie, które było jakieś specjalne i badawcze, i życzliwe, i zachęcające, i jednocześnie wstrzymujące. Dość takie wrażenie chyba bardzo mieszane, zrozumiałe. Pierwszy raz młodziutki podporucznik, 22-letni, staje przed dowódcą pułku, bardzo sławnym, bardzo sławnego pułku, no i do tego troszeczkę przestraszony tymi opiniami, które poprzednio zarówno o pułku, jak i o pułkowniku słyszał. Nawiązanie łączności duchowej z pułkownikiem bezpośrednio w tej rozmowie było jakieś bardzo łatwe. Mimo tego badawczego wzroku, mimo tego uważnego przyglądania się nam, tak zwanym pistoletom, pięciu młodym podporucznikom, którzy wtedy dostali przydział do pułku, Była bardzo jakaś gładka dzięki temu, że pułkownik potrafił jakoś zachęcić do rozmowy szczerej, bez pozy, bez wymyślania jakichś sytuacji. Krótkie pytania, krótkie odpowiedzi. To pierwsze wrażenie potwierdziło się w następnych spotkaniach i często zastanawiałem się nad tym, co było istotą, główną sprawą tego, że oddziaływanie tej pięknej postaci było takie mocne, takie niezafałszowane. Wydaje mi się, że główną cechą pułkownika było to, że wszyscy mogliśmy w niego wierzyć. O pułku 55 mówiono, że to jest Wyższa Szkoła Wojenna Roweckiego. To właśnie dlatego, że wszyscy oficerowie, podoficerowie byli właściwie nieustannie szkoleni i to z dwóch punktów widzenia. Pierwsza rzecz to szkolenie ściśle wojskowe, drugie to wyrabianie charakteru. Obydwie rzeczy niezwykle ważne. Obydwa zagadnienia podstawowe zupełnie przy stwarzaniu sylwetki pełnowartościowego oficera. Ta fascynacja osobowością pułkownika Roweckiego opierała się oczywiście również o głęboką, najgłębszą wiedzę wojskową, jaką on starał się przekazać nam i wszczepić w nas wszystkich przekonanie, że studia nad sztuką wojskową nie kończą się nigdy, że trzeba właściwie na co dzień mieć tyle spraw związanych ze szkoleniem do przemyślenia, że dużo czasu na własne sprawy nie zostawało. Tu na tym dziedzińcu i my szkoliliśmy, i byliśmy szkoleni.
Powiązanie pułku ze społeczeństwem było nie tylko teoretyczne i nie tylko było hasłem, ale było czymś rzeczywistym na co dzień, czymś bardzo głębokim. Zarówno pułk żył bardzo blisko z miastem, co było zrozumiałe o tyle, że za mundurem panny sznurem, ale i dowództwo pułku stwarzało takie warunki, że to współżycie ze wcale niełatwym społeczeństwem układało się znakomicie, a nawet muszę podkreślić, że mimo że w zasadzie między ułanami a między piechurami normalnie było warczenie na siebie, to tutaj 17 ułanów, nasz sąsiad z 55. pułkiem, te jednostki żyły dosłownie za pan brat i stosunki te bardzo przyjazne układały się bardzo pięknie i zupełnie wyjątkowo, jak na garnizony, to musimy powiedzieć. Pułkownik Pragłowski i pułkownik Rowecki potrafili i bawić się, nie tylko szkolić, ale po prostu byli ludźmi, którzy korzystali z życia tak, jak to było możliwe. Moje losy z 55. Pułkiem zerwały się w roku 35. Natomiast los żołnierski połączył mnie znów z wspaniałą postacią generała Grota przed samą wojną. Dostałem nagłe skierowanie na stanowisko adiutanta pułku w tworzonej przez generała Grota brygadzie pancerno-motorowej. Jednostka nieistniejąca, zagrożenie już stuprocentowe wojną i pułkownik podejmuje się arcytrudnego zadania, właściwie niemożliwego do wykonania, tworzenia nowej jednostki. To też charakteryzuje Roweckiego, to też podkreśla jego charakter i jego żołnierskość.
Natomiast 55. Poznański Pułk Piechoty, zgodnie ze swoją wspaniałą tradycją w czasie wojny, zachował się tak jak Poznański Pułk Piechoty. Wspaniale, zadając ciężkie straty w licznych bojach większych i mniejszych nieprzyjacielowi na całej trasie działań 14. Wielkopolskiej Dywizji Piechoty. Stoimy przed pomnikiem poświęconym pamięci żołnierzy 55., 17. i Batalionów Obrony Narodowej tworzonych przez 55. Pułk Piechoty. Trudno mi powstrzymać się od najgłębszego wzruszenia i dlatego pozwólcie Państwo, że w milczeniu oddam hołd ich pamięci.